Siemanko, z tej strony Marciniev. Nagrywamy Duel of Champions. Rewanż z xNolanem. <laughs> Akamas na Akamas. Kurczę, nie za dobrze, bo mój Akamas to nie jest jakiś taki Procox. Holender, ta ręka też nie za ciekawa jak na pierwszego zawodnika. A, coś za jeden czy nie? Ryzykować czy nie ryzykować? <laughs> Dobra, zaryzykujemy. Jezus, jaka ręka. Masakra, no to no chciałem ci <laughs> pogratulować w tym momencie. Gdyż ja przez 3 tury nic nie będę mógł wystawić. No nic, no to gramy tu. Pełna taktyka. <laughs> Nie wiem. O, jest harpia za 2. <laughs> Nie najgorzej, mogło być gorzej. No, to się nazywa ręka. Może być bardzo ciężko. Powiem szczerze, wybrałem tą talię <laughs> zupełnie przypadkiem przed chwilą. Spróbujemy go troszkę zablokować. Nie mam tutaj pomysłu, co więcej mógłbym z nim zrobić. No nic, pójdziemy na razie tak. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Boję się, że nic dobrego, no bo niestety tutaj jak się gra na Akamasa i do tego gra się Akamasem, gdzie nie mam żadnego... Nie mam żadnej możliwości jakiegoś masowego remowalu zrobić, to może być bardzo ciężko. Liczę, powiem szczerze, na dojście mostu. Zobaczymy, czy się nie przeliczę. Za 4, ewentualnie za 5 będę miał co zagrać. Holender niespecjalnie. Odpalać czy nie odpalać? Sam nie wiem. Dobra, pójdziemy w ten sposób. Jest coś za 5. Czyli tak, możemy zagrać sobie przykładowo. Może tego pana tutaj. Tą harpię.
Tutaj, tu wbijemy damage. I w następnej turze, jak się uda, to prawdopodobnie za pomocą ołtarza ofiarnego spróbujemy chyba mu tego kolesia wyeliminować. Ale mówię, może być ciężko. Widziałem tą talię Nolana, jest bardzo mocna. No niestety tego można było się spodziewać. Żałuję, że nie przyjąłem tej pierwszej ręki, bo byłoby dużo lepiej. A teraz powiem wam szczerze, sam nie wiem, co tutaj grać, żeby miało to jakikolwiek sens. No przydałby się jakiś most niestety. Mostu nie oświadczy chyba. Mogę grać swojego Shreddera. Zabić mu tego ziomka. Dodatkowo, no już niestety tym nic nie zrobię. Czego tutaj mam ochotę blokować? Chyba nie, chyba nie, dlatego że to mi nic nie da. Zniszczy mi kolejną jednostkę, ja mam tutaj ten ołtarz, chcę go wykorzystać, bo inaczej to w ogóle nie ma o czym mówić. No niestety, i tego zioma już nie mam. Co teraz? Powiem szczerze, to wygląda na knockout, no ale niestety wpaść na... Tu pójdzie na pewno atak. Nic więcej tutaj chyba inteligentnego nie wymyślę. Co by się tu przydało najbardziej? Powiem szczerze, cokolwiek. Może jakiś most, może coś, co by mnie tutaj wrzuciło do gry. Nie mam pomysłu, powiem szczerze. Wyrzućmy powiedzmy jedną taką, jednego takiego, bo to są potencjalne słabsze potworki. Co przyszło? O, nie jest najgorzej. No i pójdźmy tak. Aczkolwiek no, on ma tutaj dużo możliwości buffa, może też mieć na ręce jakiegoś epika. Ma tam między innymi Zefirię. Nawet dwie Zefirie w zasadzie. Nie, jedną pewnie, bo druga wymaga magii, więc pewnie jej nie gra. Chociaż kto go tam wie. Jeszcze dobrze nie widziałem. <laughs> To jest dobre. No to mi się udało, powiem szczerze, trochę szczęścia w tym całym pojedynku też mi się należy. No ale kurczę, tak kosmiczną rękę, jaką dostałem na początku, to że ta harpia jeszcze doszła. Zobaczymy, atak z zaskoczenia. Co tutaj możemy teraz pomyśleć? On będzie... No nie mam też nic takiego z dobrym atakiem. Gdybym mógł wybrać jego stworzenie, to też by mi to za dużo nie dało. A co teraz?
Mogę dopalić tego za 2. Ciekawy, czy atak z zaskoczenia wtedy będzie miał... Wtedy mój atak wzrośnie. No zobaczmy, pójdziemy w tą stronę, a potem co dalej? 2 i 3 to jest 5 i nic więcej nie zagram. Ewentualnie ołtarzem ofiarnym mogę jeszcze coś zniszczyć, na przykład to. Okej, to tak zróbmy. Pójdźmy tak. W ten sposób. W ten sposób. W ten sposób. Teraz czy ja chcę ją niszczyć? To jest pytanie. Ile on ma kart? On ma 5 kart. Ja mam 4 karty. W sumie mogę ją zniszczyć w tej chwili, potem już nie będę mógł tego zrobić. Ale czy on mnie zaatakuje? On pewnie ucieknie. Dobra, to zostawimy to. Miejmy nadzieję, że to się jeszcze przyda. Gorzej jak on ma jak zbafować swoje potworki, chociaż on widać, że chyba ostro targał karty, <laughs> bo ma 6. No po tym słabym początku to troszkę wyszedłem na prostą. Nie wierzyłem w to, bo pamiętam, jak w ostatnim meczu naprawdę miał bardzo silną rękę. Ach, Holender, było trzeba jednak wykorzystać ten ołtarz, bo w tej chwili no niestety się chyba już nie wybronię. Nie wiem, co by tu się musiało zdarzyć. A, dwa ołtarze, to no super. No gram to co mogę, niestety tutaj nic więcej nie wymyślę. Holender. Szkoda, bo wtedy miałbym jedną jednostkę mniej, byłoby jeszcze szansa, żeby coś z tym zrobić, a tutaj 4 damage'u, o, 5 damage'u, niestety. <laughs> 8 damage'u. No, jest zemsta. Zemsta jest słodka.